Dzisiaj porozmawiamy sobie o prawdopodobnie jednym z najlepszych brokerów do inwestowania profesjonalnego. Interactive Brokers, bo o nim mowa już kiedyś na kanale omawiałem, tak naprawdę minęły już ponad trzy lata. Dosyć dużo się zmieniło, więc warto odświeżyć ten temat i dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak wygląda obecnie sytuacja z posiadaniem konta w Interactive Brokers. Link do wcześniejszego filmu oczywiście możesz teraz znaleźć w prawym górnym rogu, a w tym filmie skupimy się na rzeczach, które po pierwsze się zmieniły, a po drugie na rzeczach, które w tamtym filmie nie zostały poruszone. Jedną z najistotniejszych chyba rzeczy obecnie jest to, że zmieniła się jurysdykcja. Obecnie zakładając konto w Interactive Brokers, zakładamy je w oddziale irlandzkim. Przez pewien czas dla nas Polaków był to oddział na Węgrzech, ale wracamy do tej szanowanej i lubianej przez wielu inwestorów Irlandii. Ten irlandzki oddział ma oznaczenie I B I E. Zabezpieczenie naszych środków obejmuje kwotę do dwudziestu tysięcy euro i uwaga, dziewięćdziesiąt procent tej kwoty. Co ważne dla klienta polskiego, I B poszło bardzo mocno na rękę polskiemu inwestorowi i otworzyło konto bankowe w złotówkach, a konkretnie w banku I N G. Oczywiście w Interactive Brokers mamy możliwość korzystania z wielu kont walutowych i między innymi złotówki możemy wpłacać tam właśnie dzięki temu za darmo. Tak samo zresztą jak i euro. Dodatkowo wymiana walut kosztuje dwa dolary. I tutaj pewna ważna uwaga, bo podczas rejestracji konta ustawiamy walutę bazową naszego konta. Z perspektywy klienta jest to mało istotne, jaką walutę wybierzemy, bo tak naprawdę możemy tą walutę bazową zmieniać. Ta zmiana co prawda trwa jakiś okres, ale jeżeli wybraliśmy na przykład dolary, możemy zmienić je na euro, później na złotówki, z powrotem na dolary i tak dalej. Ta waluta bazowa jest potrzebna do tego, żeby tak naprawdę całą wartość naszego konta przeliczać do tej waluty bazowej. Do niczego innego nie przydaje się ona. Pokazuje nam ona wynik naszego konta w tej konkretnej walucie. W oparciu o tą walutę pokazuje nam na przykład stopę zwrotu, ale nic poza tym. Natomiast bardzo istotna informacja. Powiedzieliśmy sobie, że wymiana walut kosztuje dwa dolary. Czy to mało, czy dużo? Tutaj warto sobie powiedzieć, że w zależności od kwoty jest to albo mało, albo dużo. Jeżeli wymieniamy małe kwoty, no to będzie to znaczna prowizja. Natomiast jeżeli wymieniamy większe kwoty, to tak naprawdę niezależnie od tego, jak wysoka będzie transakcja, i tak zawsze zapłacimy te dwa dolary, więc im więcej środków w jednej transakcji wymieniamy, tym po prostu będzie dużo, dużo taniej. Ale co ciekawe, można zrobić to troszeczkę inaczej, bo okazuje się, że przy automatycznej wymianie, czyli na przykład w sytuacji, kiedy kupujemy coś za dolary i nie mamy odpowiedniej ilości dolarów na naszym koncie, to środki na przykład zostaną zabrane z konta złotówkowego i taka wymiana prawdopodobnie będzie darmowa. Mówię prawdopodobnie dlatego, że niestety nie jestem na dzień dzisiejszy w stanie tego zweryfikować, ponieważ mam konto margin, które jeżeli nie mam środków, po prostu się minusuje i biorę kredyt u brokera. Ale postaram się jak najszybciej to przetestować i po prostu dam znać.
Idąc dalej, mamy też nową funkcjonalność, tak zwany Recurring Investments, czyli takie regularne inwestowanie. Możemy sobie ustawić jakiś przedział czasowy, czy na przykład po prostu datę startu bez daty stopu, gdzie konkretnego dnia wykona się za nas automatycznie transakcja inwestowania. Możemy sobie ustawić też interwał czasowy, jak często ma się to dziać, czy jakiego konkretnego dnia ma się to też dziać. I dzięki temu to automatyczne inwestowanie pozwoli nam praktycznie całkowicie zautomatyzować proces inwestowania na przykład comiesięcznego. W naszym banku możemy na przykład ustawić przelew cykliczny, te pieniądze trafią do I B, no i tam już zadzieje się ta magia inwestowania automatycznego praktycznie bez naszej ingerencji. Wystarczy to raz skonfigurować i będzie się działo. Był okres, kiedy ta opcja została dla niektórych inwestorów wyłączona z tego względu, że polski czy europejski inwestor nie może ze względów formalnych kupować amerykańskich E T F-ów, na przykład S C H D, czyli S C H D. Natomiast była jakaś dziura, która pozwalała na kupowanie tych właśnie E T F-ów, więc na pewien moment, pewien okres zostało to inwestowanie automatyczne wyłączone. No i na dzień dzisiejszy możemy kupować tylko E T F-y europejskie, mimo że te amerykańskie również w Interactive Brokers są dostępne. Tylko powiedzmy sobie, dla kogo są dostępne. Zwykły inwestor Europejczyk czy Polak z ulicy nie może sobie kupić takich E T F-ów. Musi to być albo profesjonalny inwestor, albo można kupić je nie bezpośrednio, tylko pośrednio przy pomocy opcji. I pewnie zastanawiasz się, jak to zrobić. Wystarczy sprzedać opcję put, która jest in the money. Dzięki temu otrzymasz premię opcyjną, natomiast ona jest w tym momencie nieistotna, bo istotne jest wykonanie tej opcji. Jeżeli opcja będzie in the money, to możesz sobie kliknąć realizację tej opcji i dzięki temu na Twój rachunek trafi wielokrotność stu akcji danego E T F-u. Możesz również to oczywiście robić z akcjami, tylko przy akcjach nie ma tego problemu, możesz kupować dowolne akcje. Dlaczego za pomocą opcji idzie kupić takie E T F-y? Ano dlatego, że my nie kupowaliśmy bezpośrednio E T F-ów, tylko opcje na te E T F-y sprzedaliśmy, czyli zgodziliśmy się zakupić sto sztuk czy jednostek danego E T F-u, a więc po prostu pośrednio zgodziliśmy się na jego zakup. Bezpośrednio nie możemy sobie wyklikać jakiegoś E T F-u i po prostu wpisać tam na przykład dziesięć czy sto jednostek tego E T F-u. Tak jak wspominałem, nie jest to opcja, która jest zarezerwowana dla inwestorów europejskich. Dodatkowo mamy oprocentowanie wolnych środków, co stało się pewną powszechnością u wielu brokerów, natomiast warto o tym wspomnieć, że takie coś jest. Dodatkowo możemy również zgodzić się na wypożyczanie naszych akcji, gdzie broker będzie pobierał opłaty za to wypożyczenie komuś naszych akcji i podzieli się z nami zyskiem z takiego wypożyczenia pół na pół. Natomiast ja przez te trzy ponad lata, przez które W I B mam konto, niestety za dużo z tego nie zarobiłem, więc na jakieś horrendalne zyski nie ma się co nastawiać. Wielu inwestorów na pewno będzie miało problem z językiem angielskim i tutaj niestety, ale to jest jakaś bariera, bo Interactive Brokers języka polskiego niestety nie wspiera. No i drugi z minusów, który też warto wspomnieć, to ten, że niestety, ale jesteśmy skazani na rozliczenie podatkowe we własnym zakresie. Na szczęście mamy tutaj pewne rozwiązania, które pozwolą rozliczyć się nam praktycznie bezboleśnie. Wystarczy wygenerować tak naprawdę dwa pliki i skorzystać z narzędzia podatek giełdowy kropka p l, które jest darmowy. Z biegiem lat tak naprawdę zaczęły powstawać narzędzia, dzięki którym to rozliczenie podatkowe nie jest już uciążliwe. Nie mamy tutaj żadnych opłat za prowadzenie konta, za brak aktywności czy opłaty depozytowej. Dodatkowo mamy jeden przelew w miesiącu wychodzący darmowy. Deponowanie środków również jest darmowe, ale przyjrzyjmy się, jak kształtują się prowizje, bo te jeszcze darmowe nie są. Wspomnę, że jeżeli rozpoczynasz swoją przygodę z Interactive Brokers, prawdopodobnie pierwsze, co powinieneś zrobić, to zmienić taryfę opłat z Fixed na Tiered, dlatego że ta druga dla wielu inwestorów jest po prostu bardziej korzystna. Jeżeli chodzi o zakup akcji amerykańskich, no to tutaj mamy opłatę minimalną w wysokości trzydziestu pięciu centów i z reguły ona taka po prostu będzie. Tak naprawdę płacimy jakieś ułamki centa za jedną akcję, więc tych akcji trzeba kupić naprawdę dużo, żeby przebić tą minimalną wartość prowizji. W przypadku opcji minimalna prowizja będzie to jeden dolar, więc te prowizje są na całkiem znośnym poziomie. Dodatkowo, jeżeli chodzi o mnie, no to ja te przez te trzy lata tak naprawdę nie doświadczyłem żadnej zmiany opłat. One po prostu są cały czas takie same. To, co na pewno wyróżnia Interactive Brokers, to możliwość posiadania konta oprócz cash też margin, czyli takiego, w którym możemy zapożyczać się u brokera i ten kredyt u brokera jest naprawdę na bardzo dobrych warunkach. O marginie na pewno będzie kolejny odcinek w najbliższym czasie, więc za dużo nie będę się tutaj rozwodził, natomiast jest to zdecydowanie coś, co Interactive Brokers wyróżnia. Jeżeli chodzi o platformy, to zrobiło się ich dosyć dużo. Obecnie mamy Global Tradera, Client Portal, Desktop aplikacje, Mobile aplikacje, T W S A, czyli Trader Workstation, no i nawet A P I. Przy czym ja korzystam z klient portalu i aplikacji mobilnej, no bo on jest przejrzysty i dosyć sensownie i intuicyjnie można w nim wszystko szybko i w dosyć łatwy sposób znaleźć. Podsumuję to tak, I B jest na tyle uniwersalne, że jest dostępne dla każdego, można tam zrobić bardzo dużo rzeczy. Z tego, co Interactive Brokers chwali się, to jest dostępne w około dwustu krajach. Oferuje możliwość handlowania na stu pięćdziesięciu rynkach z trzydziestu czterech krajów w dwudziestu ośmiu walutach. Można powiedzieć, że to konto jest przepakowane, ale przecież można sobie włączać to, z czego chcemy korzystać, rynki, z jakich chcemy korzystać, ale przede wszystkim mamy Jedno konto, na którym mamy wiele walut. I może to konto nie nadaje się do zakupu wszystkiego, bo na przykład nie ma tutaj konta I K E czy I K Z E. Może na przykład nie nadaje się do zakupu polskich akcji, chociaż tutaj mały wyjątek, który mi przychodzi na myśl, to na przykład Asbis, który wypłaca dywidendę nie w złotówkach, tylko w dolarach i sensownie może byłoby kupić Asbis właśnie w Interactive Brokers, dlatego żeby nie dopuszczać do tego, co dzieje się w polskich biurach maklerskich, czyli tego przewalutowania po wypłacie dywidendy. Dodatkowo problematyczny może być język polski czy wspomniane podatki, ale naprawdę nie są to rzeczy, które dyskryminują to konto. Ja serdecznie od siebie polecam założenie konta w Interactive Brokers, szczególnie tym, którzy nie tylko kupują E T F-y raz w miesiącu, ale w inwestowaniu zajmują się czymś więcej. Uważam, że jest to jedno z najlepszych kont dla profesjonalnych inwestorów. Zachęcam do kliknięcia w link, który znajdziesz w opisie i w podpiętym komentarzu. Tam jest więcej ciekawych informacji, ale nie jest to link afiliacyjny. Jeżeli założysz konto, to ja z tego tytułu nic nie dostanę. Ale dla przejrzystości wspomnę, że nawiązałem z Interactive Brokers współpracę, tylko że na innych warunkach. Dzięki temu będę mógł na platformie Interactive Brokers przedstawić kilka ciekawych rzeczy, a zajmiemy się na pewno podatkami, opcjami czy kontem margin i inwestowaniem w oparciu o kredyt u brokera. A może Ty masz jeszcze jakieś pytania? Zostaw je w komentarzu, na pewno będę się tam udzielał, a także pomoże mi to stworzyć lepiej dobrane tematycznie odcinki. A tymczasem jeszcze raz zachęcę do kliknięcia w link w opisie. Tam oprócz tego, o czym sobie dzisiaj wspominaliśmy, znajdziesz dużo więcej informacji, które na sam początek mogą być przydatne i które mogą przekonać Cię do tego, żeby takie konto założyć. A jeżeli dalej nie wiesz, czym są opcje i jak dzięki nim zakupić E T F-y amerykańskie, to koniecznie obejrzyj ten odcinek.